Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Mam nadzieję, moi drodzy, że kojarzycie z poprzedniego filmiku T trzydzieści siedem, ponieważ dzisiaj mamy T, M czterdzieści jeden, czyli następcę tamtego czołgu. W tamtej bitwie mieliśmy szóstkę w losowaniu na dziewiątki, w tej bitwie mamy siódemkę w losowaniu na ósemki i innego bohatera, czyli Eineza. Także losowanie sporo, sporo lepsze. Poprzednio rozdźwięk tierowy był ogromny, ale też była fajna i bardzo mądra gra. Tutaj ten, te tiery są troszkę bardziej ściśnięte. W najgorszym losowaniu w tym momencie jest A M X L C, którego wylosowało, zobaczcie, jedyna piątka u nas w drużynie. U nich jest Chafik w takiej samej sytuacji. No i teraz Einez, zobaczymy, jak sobie poradzi. Fajne jest to, że mm, Bulldog ma ten swój magazynek, dziesięciostrzałowy magazynek. Kolejny, zobaczcie, przykład też bohatera, który na czołgu lekkim ma trzy gwiazdeczki. Tylko niestety, ale Bulldoga nie można użyć ani na szóste tiery, na przykład do kampanii albo do twierdzy, ani na ósme tiery. On jest takim trochę pojazdem ni tu, ni tam. Tam za wysoki, tutaj za niski. E, I tak w sumie patrząc po tej kolejności, to fajnie byłoby, jak już było T trzydzieści siedem, jest M czterdzieści jeden, na przykład fajnie było, żeby było za chwilkę, e, również e, czołg T czterdzieści dziewięć. On ma chyba T na początku, tak? Albo M, już nie pamiętam, ale ten taki z takim trolem, tak? Z tą, z tą ogromną armatą. Tak jak w poprzedniej bitwie mm, nasz bohater, czyli K R D G, spotował na początek, tak w tej bitwie również Einez zaczyna od spota, no ale tutaj sojusznicy już troszkę dopisują, ponieważ może te przestrzały na początku im się nie do końca udawały, ale w końcu jakieś tam buły spadają, więc mamy już na razie czterysta sześćdziesiąt dwa asysty. sześćset dwadzieścia jeden już, ma, już nam urosło, także zobaczcie, naprawdę ten spot cały raz rośnie. Teraz jeszcze jedzie sobie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Kolejny raz, y, trochę, y, z tych strzałów tam jeszcze przejeżdża Hellcat, także kolejne buły wchodzą. No tej, tego spota chyba na początek, tak myślę, lekką ręką można osiemset policzyć. Hellcat tam przejeżdża, też chyba po naszym spocie, niestety nikt go nie trafia. Szkoda bardzo, bo tam przejechały, zda-, o, teraz w końcu jakiś ktoś go trafił. Ja myślę, że tutaj, e, potencjalnie byłoby tego damage'u sporo więcej, bo tych strzałów było dużo, one leciały tam, tylko żaden z nich nie trafił, dopiero gdzieś tam pod koniec, jak te czołgi się, e, zaczęły chować, coś tam wpadło. No ale dobra. Dojazd mamy opanowany, przeciwników jest dużo, więc co? Jako light siódmego tieru jedziemy do przeciwników, ponieważ wiadomo, że tu jest nasz damage. Pierwszy jest Is. E, Isek w ogóle się nie spodziewa wyjazdu od pleców, także pierwszy strzał, e, pestka ładuje się, ile to się ładuje? E, dwie sekundy, czyli dwadzieścia sekund zajmuje nam wywalenie pełnego magazynka. Skoda, elegancko pierwszy strzał wchodzi, ona nas też trafia, ale chyba zaczyna teraz ładować. Drugi strzał wchodzi, nie, drugi strzał mu nie wchodzi, trzeci nam wchodzi, czwarty nam też wchodzi, dobicie, przyjeżdża, y, ósmotierowy magazynek, czołg średni amerykański T sześćdziesiąt dziewięć.
My mamy jeszcze cztery strzały, także na spokojnie, na niego też przyjdzie pora. Helka to fajnie byłoby Hellcata skończyć, ale go kończy artyleria. Wyjeżdża nas gościu, dostał raz od nas, dostał raz od sojusznika, chowa się, dostaje kolejne pestki, teraz wyjeżdża trzy pestki jeszcze, pierwsza, druga i trzecia. No i mamy w jednym magazynku trzy fragi elegancko i tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń. Jedna pestka w tym, magaz- w tym magazynku warta jest sto pięćdziesiąt punktów uszkodzeń, czyli potencjalnie półtora tysiąca damage'u możemy zrobić. A Einez zrobił dokładnie dziesięć pestek, wszystkie trafił, wszystkie przebił. Zobaczcie, cztery, cztery i dwa, plus naprawdę ładne uszkodzenia, ładny damage, ładne fra-, znaczy ładne fragi. Trzy fragi na dziesięć strzałów to naprawdę jest średnia dobra, a zwróćmy uwagę, że przecież jest dopiero początek bitwy. No ale z drugiej strony, gdzie początek bitwy, jak już jest sześć do jednego. Kończymy ładować magazynek, kolejny czwarty frag, tam jest yy, czołg L T T B. Ja go tak lubię nazywać, L T T B, mm, zamiast L T T B. siedem do jednego. Idzie to naprawdę bardzo, bardzo szybko. Cztery pestki użyte, mm, jeszcze sześć czeka w magazynku. K W osiem piątka, widzimy ją również nasz spot. No naprawdę tutaj spot bardzo mocny w wykonaniu Eineza. Pierwszy strzał, drugiego nie będzie, ale mamy jeszcze pięć pestek w magazynku. Ciekaw też jestem, ile ładuje się ten, ten bębenek. Musimy zaraz zobaczyć, jak będzie przeładowanie. Za chwilkę to przekonam się, ile tak naprawdę ten czołg ładuje, ale chyba jest to dość krótki czas. osiem do jednego, no idzie to po prostu błyskawicznie, cztery fragi w tak krótkiej bitwie. Na razie tylko im się udało zniszczyć naszego Elca, a poza tym nie bardzo mają chłopaki chęć cokolwiek y, uszkodzić. I podjeżdżamy sobie, jest y, ten L T T B, dokładnie pocelowany, kolejny frag piąty, tam jest jeszcze K W osiem piątka bokiem, wchodzi nam pestka, wchodzi nam pestka, wchodzi nam pestka za budynkiem. Czekamy, czekamy, czy gościu wyjedzie? Wyjedzie nam d-, dokładnie przed działo? Wchodzi nam pestka i niestety zabrakło, zabrakło troszkę. Szkoda, że zabrakło jednego strzału, żeby dobić gościa. Byłby już szósty frag, ale na spoko... A, miałem zobaczyć, tam dwadzieścia chyba kilka, około chyba trzydziestu sekund. Mogę to, to oczywiście sprawdzić, ale nie zauważyłem. Sorry za ten plumkający telefon. Kurczaka, ktoś teraz chyba się wziął za pisanie komentarzy. Już wyłączyłem, nie będzie plumkać. Ale już na szczęście kończymy ładowanie. jedenaście do jednego, bitwa potwornie łatwa. Po prostu przejechaliśmy się po przeciwnika, po, po przeciwnikach, po tych wrogich czołgach. K W cztery. No, bardzo wdzięczny cel stojący za kamieniem, chyba do nas tyłem. Nie jest jeszcze świadom tego, co go czeka. Ale mu na plecki. Pierwszy strzał. Szkoda, bardzo niskie losowanie, zwróćcie uwagę. sto dwadzieścia sześć za jedną pestkę przy alfie sto pięćdziesiąt. Bardzo niskie losowanie, bardzo szkoda tego, bo można było potencjalnie te pestki tutaj wcisnąć jeszcze komuś innemu. E, teraz bardzo ładnie tutaj znaleziony, oj, dosłownie kilkanaście pikselków tego A M X-a pięćdziesiąt sto. Ładne dobicie go, mamy już siedem fragów i tam jest jeszcze Super Pershing na full H P, który nami się nie interesuje. Strzał, strzał, w gąskę, w gąskę, w gąskę, Einez, strzał, strzał.
I strzał. I mamy osiem fragów i jeszcze dwie pesteczki do, do zagospodarowania. E, Isek tutaj na ogryzku strzelił. Wyjeżdżamy sobie pod niego. Pierwszy strzał od dolnej płyty nie wchodzi i po daszku wchodzi. Tyle. Porobieni. czternaście do dwóch. Formalność. piętnaście do dwóch. Przechodzimy do podsumowania. Znowu wydaje mi się, że niewiele zabrakło do absolutnie fantastycznego medalu Pula. No bo tak, na K W osiem piątkę zabrakło albo jednego strzału, albo poczekania chwilę, żeby ten strzał oddać w lepszym momencie. No a potem można było spokojnie zrobić dziewiąty frag, przebijając Isa trzeciego. Niestety w dolną płytę nie weszło, w daszek już weszło, ale zabrakło znowu jednej pestki. Także szkoda, szkoda, bo była szansa na prawdziwie błyskawiczny medal Pula czołgiem lekkim w może nie najlepszej bitwie, ale raczej może w nie najgorszej bitwie, ale też jakaś ona rewelacyjna pod względem losowania nie była. E, tak czy inaczej, oczywiście jest M K, do tego e, duży kaliber, specjalista i Radley Walters oraz trochę asysty. Zobaczmy teraz na to. trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, osiem fragów i tysiąc siedemset dwa bazowego expa. Drugi wynik T trzydzieści cztery na trzy i trzeci wynik również bardzo dobrą bitwę zagrała Skoda T dwadzieścia pięć, która dostała tysiąc dziewięćdziesiąt pięć expa. Po drugiej stronie najlepiej zagrała setka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i L T T B tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden. Ferdynand u nas zero, Skoda T czterdzieści zero, u nich zero, Rudy, Isu oraz Is. trzydzieści oddanych strzałów, dwadzieścia dziewięć trafień, dwadzieścia siedem penetracji, naprawdę bardzo wysoka skuteczność. Wszystko na bliski dystans, cztery przyjęte strzał, jeden, y, chyba strzał krytyczny za zero, siedmiu wrogów uszkodzonych, y, przepraszam, wyspotowanych, dziesięciu uszkodzonych, ośmiu zniszczonych, asysty tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden, przejechane dwa kilometry sześćset, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy zarobku, y, brutto po odjęciu kosztów amunicji i przede wszystkim tutaj racji bojowych wyszedł Einez na czysto dwadzieścia sześć i pół tysiąca, exp z premką dwa i pół tysiąca, do tego jeszcze za, y, bonus za rezerwę osobistą razy dwa, wyszło nam łącznie pięć tysięcy siedemset czterdzieści cztery. Także teraz, moi drodzy, mam nadzieję i czekam na jakąś bitwę z kolegów, y, od kolegów z P S Q D na kolejnym tierze, czyli czterdziestej dziewiątce, najlepiej z trollem. E, byłoby to fajnie pokazać właśnie, jak można taką mobilną, lekką i zwinną K W dwa robić fajne bitwy. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!
I love to.